Haha, to ja z waszej Imagilandii, mój pies tutaj drepcze. Tak sobie myślę, bo czytam na wypowiedzi naszych polityków z Solidarności, że to jest demontaż państwa, to wszystko, co się dzieje, że PiS demontuje państwo, Kaczyński to, Kaczyński tamto. A ja sobie tak myślę, co oni gadają? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Miałem 21 lat wówczas i pamiętam, strajkowałem. Byłem pracownikiem Politechniki Wrocławskiej, strajkowałem tam jeden dzień, żeśmy strajkowali, później żeśmy ten strajk zakończyli koło pomnika. Pamiętam tam tych na środku stoją ten pomnik chyba lwowskich zamordowanych profesorów w Wydziale Elektrycznym, te stare budynki. Śpiewaliśmy chyba, jeszcze Polska nie zginęła, żeśmy strajk skończyli, bo chcieli wejść zomowcy i rozwalić to wszystko, no żeby tego nie rozwalić, to żeśmy weszli. No a oni dzisiaj takie rzeczy gadają. Pamiętam, że zomowcem to chyba był kuzynki mąż, który był wtedy w tym samym wieku i ona się z nim wyszła za niego za mąż i on już jest na emeryturze, miał działalność gospodarczą, jest teraz na emeryturze, jest w tym samym wieku co ja, tylko że ja mam jeszcze 13 lat bez mała do emerytury, a on już jest na emeryturze I ma jeszcze wysoką emeryturę. A druga strona medalu jest taka, że mnie wziąłem sprawę w swoje ręce w Imagilandii. Tutaj są macki ZUS-u i Urzędu Skarbowego były, które mnie dokładnie zniszczyły. Jak to się stało? Opowiem wam kiedyś może, ale teraz to już nie, bo to jest taka sprawa, że a nie, mogę już dzisiaj. Miałem sklep i stosowałem ceny tam 15-10% marży i tego nie zapisywałem. Przyczepili się do mnie do tego, że miałem za niskie ceny i że tego nie, wszystkiego nie pokazywałem na... Nie pisałem po prostu w zeszyty jakieś tam trzeba było mieć jakieś dokumentację, że obniżam ceny. Jak się spytali mnie o marżę, to ja powiedziałem chyba wtedy od 10 do 20%, skarbówka sobie przyjęła 15%, no i wyszło, że za mało zapłaciłem podatku. Ja im na to mu powiedziałem, że wszystko jest dochodowego, za mało podatku dochodowego, że wszystko jest na kasie fiskalnej nabite, moje ceny i tak dalej. I jaki miałem utarg. To wówczas pani powiedziała, że to jest nieważne, bo do dochodowego się nie liczy, nie liczą się fiskalne paragony i nie liczy się fiskalny no, fiskalna działalność, znaczy się VAT-owska, tylko dochodowa. No i mi tego nie przyjęli. Dowalili mi domiar, 3 lata walczyłem, mogłem być przestępcą, ale wygrałem w NSA. Tydzień czasu czekałem na wyrok. No, scharatało mi to zupełnie nerwy, ponieważ mogłem pójść jeszcze nie wiem gdzie, płacić do końca świata i dłużej jeszcze. I tak się nie mogłem wygrzebać, bo musiałem na zachód wyjechać, żeby zapłacić hurtownią to wszystko, bo zapłaciłem. I to jest właśnie nasza Imagilandia. Dlatego ludzie, co oni gadają? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No, na dzisiaj tyle.